Co? <laughs> Już ci się spodobał początek?
Już na samym wstępie nie mogę z beki.
Tak, bo mnie odwoziłeś.
Czemu ty to wspominasz?
Straciłaś ponad dwieście, ponad sto złotych. No a czemu nie?
Jej morda mówi sama za siebie, nie muszę ci tego mówić nawet.
Pamiętajcie, asymptoty! No tak zrobiła.
Ale to śmieszne było nawet. Ale zakurwi.
Co?
Oni ci się wrąbali na ten, na wiesz na to.
No widzę, widzę.
Tak w tym samym czasie ogląda. Dobra, biorę tego. Yy, yy, co mi chodzi? Yy, miłość? Jeśli jesteście ciekawi, co wizjonerzy robili w ostatnim czasie... Odbyły się urodziny Suta, na którym użyłem mojego nowego wynalazku i zamieniłem się mózgami z parówą. Idziemy na wodociągi? Ej, nie nagrywaj mnie.
Ja mogę jechać.
Odbyły się też urodziny Brody.
Witam, witam. <laughs> Trzeba skoczyć na...
Witamy, witam. To co, skaczesz?
Tu jest gałąź. Tu jest gałąź?
Nie wszedł waść.
Nie, nie wszedło? Pan Paweł, pan Paweł będzie Jest i pan Paweł, co najmniej trzy, trzy metry pięćdziesiąt na moje... Ej, kurwa!
O kurde!
O cholera!
Dachówka poleciała.
Coś tu jebło. Coś jebło, ale... Coś jebło, ale to takiego? Nie wiadomo co jebło.
Co zrobiłem?
Co zrobiłeś? Nic nie zrobiłeś. To ja coś muszę zrobić.
Podpuściłem cię.
Patryk podpuścił mnie, żeby zrobić ileś tam pompek.
dziesięć, a ty zrobisz dwadzieścia. dwadzieścia!
A ty później robisz.
Ja też robię?
Raz, dwa, licz.
pięćdziesiąt trzy, sto pięćdziesiąt osiem.
Dwadzieścia.
Dobra, jak się czujesz, że wykonałeś challenge'a?
Zajebiście.
Na urodzinach Brody ulepszyliśmy altanę w moim ogrodzie, używając do tego LEDów i lasera. Kilka dni później natomiast wydarzyła się bardzo ciekawa rzecz. Radek zaczął lunatykować i w trakcie swojego lunatykowania widzieliśmy jego knagę.
Nie pierwszy, nie ostatni raz.
O, widziałem jego knagę. Rudy, pokaż swoje włosy. To jest nowy look Rudego, jego nowy skin, że tak powiem.
To jest Draco Malfoy.
Ej, Rudy już nie jest Rudy. Oczywiście.
No ja nie mogę, no nie, to się kurwa nie da przy tym wytrzymać, no nie ma szans, nie?
Co za... Co za robal. Mówię, Patryk, że to ja powinienem występować. Bubble Boy nie ma w ogóle basu. A teraz usłyszymy go z puszką. Jak ty to zrobiłeś, Bzyl?
<laughs> Głośnikiem do dołu.
<laughs> Co jest grane w ogóle? Rudy będzie jechać.
Aha, bo to jest pod górkę, zajebiście.
<laughs> Oj.
Bo mi auto zgasło.
Okej. A on nawet nie zaczął się je jeździć, uczyć. Ej, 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 co? To było tak blisko. To było tak blisko. Ej, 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 uważaj, no wolniej, wolniej, no. Co jest, kurde, grane?
<laughs> Jak ty się tak boisz?
Przecież tam prawie chyba walnąłeś, nie? Czy nie?
Nie, było dużo miejsca. Nie panikuj.
Jest tu jakaś impreza?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiesz?
To w ogóle?
Jesteśmy właśnie wizjonerami. Chcesz do nas dołączyć?
Nie, ale możecie mnie kawałek podwieźć.
Serio?
O, podwieźć?
Ale to w jaki sposób?
<laughs> To będziesz się trzymać tutaj ten ręką? Jak serio?
Serio?
To jedziemy, dawaj.
To jest ryzykowne, nie?
<laughs>
Ja bym się bał.
Ej, co się dzieje, nie?
No jedź dalej, bo mamy odważnego autostopowicza.
Czekaj, bo ja tutaj...
<laughs> Jaka misja, mówiłem, żeby wziąć ten materiał. No dawaj, podkręć tempo.
Serio, szybciej?
No ale to jedź szybciej, on, on chce, żebyś go podwiózł, a nie k***a popchnął.
Dobra, dzięki.
No to siema Czarnuchu, powodzenia.
To siema. <laughs>
<laughs> Gościu się spierdala na tym.
Ten jak jedzie. No.
Jesteśmy.
<laughs> Co? Ej, kot chce do nas dołączyć. Kot wbija, Kacper go już łapie. <laughs> Kot tu wbija.
Dobra, ale faza.
Ej, drugi przyszedł.
No cool.
Ej, wiecie co robi Broda? Wiecie co robi Broda?
Co robi bro?
Wygrywam.
<laughs> Broda gra sam w Survivor, żeby wygrać.
O nie, nie da się sterować, o da się.
Kuba jest zielony, czyli pierwsze miejsce. Gratulacje. A ty co?
Nic mi się mi się chce.
No skok, wygrywam z tobą.
Ej, patrz, ja teraz wbijam i wygram. Jestem pomarańczowym, czyli pod brodą. O kurde, o kurde. O kurde, co on robi? Widzieliście to, widzowie?
Aha, wygrałem.
A! Jak wypadnie orzeł, to będziemy jechać powoli, a jak wypadnie reszka, to będziemy jechać szybko.
Nie. Absolutnie nie. Się boję.
Nie jedziemy powoli, absolutnie nie.
Dobra, i uwaga. Czyli jedziemy powoli.
Nie, pojebało cię chyba.
<laughs> No wypadło Pietrzaka ten.
Nie jedziemy żadne powoli.
Kacpra. Kacpra, Kacpra, to jest Kacper.
No, podłożył, no mówi.
Nie jedziemy żadne powoli.
No czaj, że wypadło Kacpra.
Przepisowo jedziemy, moi drodzy. Jak zawsze mamy najbardziej skomplikowane zamówienie wieczoru.
I na tym zamówieniu ma być w sumie cztery McChickeny.
Cztery, nie dwa, tak?
Tak, cztery.
Wizjonaris dwa tysiące dwadzieścia.
Tak jest, Czarnuchu.
<laughs>
Tutaj serio są drzwi.
Jest to miejscowość Świeligów.
Jesteśmy w e, sali wiejskiej w Świeligowie i tutaj jest jakaś miksa. <laughs> Ale tutaj centralnie naprzeciwko jest jakiś moher właśnie.
Tam są jakieś mohery.
Tu jest chyba jakaś, jakaś czterdziestka na przykład jakiegoś mohera, bo to jest chyba sala do wynajęcia tak.
Czy wypalone z witry, to będziemy się śmiać.
O kurwa, jakiś moher się na mnie spojrzał.
Plan jest taki, nie? Że wejdę i powiem, że ja jestem kamerzystą.
No dobra.
I że to jest po prostu moja funkcja i...
Dobra.
Potem nas wprowadzisz.
Dokładnie.
Dzień dobry.
A pan kim jest?
Ja właśnie tutaj zostałem wzięty jako też do robienia zdjęć dodatkowo.
Ale przez kogo? Może pan jakąś salę pomylił albo coś, bo raczej tutaj nikt nie zamawiał fotografa.
A kto pana tu zaprosił?
My nic o tym nie wiemy.
A kto was tu przysłał?
My tutaj od sali wiejskiej Świeligów.
No ale to kto was przysłał?
Pan Bogdan.
Jaki Bogdan? To nie ma żadnego właściciela, wypadł stąd.
Nie masz mi się z tym tam, jest okej.
Otwieraj, otwieraj. Jak ja widziałem tego mohera ze środka, to ja od razu wiedziałem, że on do nas wysapie, nie? On od razu po twarzy było widać, że to jest taki typowy wiejski moher, który, który wysapie do nas, nie?
Co im tam wkręcałem, nie?
On powiedział im, że zna Bogdana, właściciela.
A tam ta babka wyszła i a wypadł mi stąd, żadnego fotografa nie chciałam.
Ja.
Ej, nagra jak oni mówią, że będą kłopoty.
Ale jesteście pojebani.
Ale specjalnie tu przyjechaliśmy, bo widzieliśmy z daleka światła. Ej, a może to jest taka impreza? Teraz serio mówię, może to jest taka impreza strażacka.
Miejsce, które Patryk ustawił.
Ej, no właśnie, zobacz, to jest to miejsce, które ustawiłeś.
Przypadkowo ustawiłem to jako miejsce docelowe.
Zawracamy, Rasiak.
Podbijamy do tego gościa tu przy tej dziurze i mu p***amy coś.
No.
Ty jesteś pojebany, stary.
Przepraszam, bo właśnie my tutaj chcieliśmy samochodem przejechać i tak to nie wiemy, czy tutaj można przejechać.
Można, można.
Można? A co to taka impreza ze światełka?
O, pożar.
Pożar? Aha, czyli można tu przejechać jak coś? A to, ale to gdzie ten pożar?
Nie ma.
Czy jednak nie ma? I można przejechać?
Można.
Dobrze, dziękuję. Znaleźliśmy symbol kota. To jest po prostu klątwy ciąg dalszy.
Tak jest.
O kurde.
A, po pracy.
<laughs> A, nagrywa mi. Kurde. Ej, co jest? Czemu on tak?
<laughs> Co?
No.
Wyszarżował w twoją stronę, a gość się patrzył, że go nagrywasz.
No.
Fałszywy pożar i takie coś.
Co tu się dzieje? Kolejna miejscowość Walentynów. Wjechaliśmy do jakiejś bramy i przejmujemy tą działkę z domem, który się tu znajduje. Ej, to jest taki murowany domek, jak był w Świnki trzy, nie? Którego się nie dało zdmuchnąć.
Oni tu mają jakiś młotek antygrawitacyjny. To jest młotek antygrawitacyjny. <laughs> To by to było.
Co to jest?
Patrz, co to jest? Rudy, ej, Rudy, patrz, co znaleźliśmy homunculusa.
Homunculus? <laughs> Tego dnia natomiast pojechaliśmy na...
Co to jest? Fuj.
Ten opuszczony Bicycle.
Ej, patrz na to, jakie hardkorowa roślina. Co to jest?
Że to?
Jakieś kaktusy. <laughs> Co jest grane?
Tutaj mamy arabskie pozostałości z dawnych czasów.
Marmur.
Od suta czuć takim zapachem, który przyciągnie lisy i niedźwiedzie. Kuba, za tobą jest Marek.
Bo my chcemy skóry, wiecie.
<laughs> Kuba, za tobą jest Marek. <laughs> O, o, króli, ku, kuliczek.
Lampia? No czekajcie, umiałem to się... Nie, czekaj, to było...
Ej, dobra.
Nie, czekaj, tak, o. O, k***a. To jest wilk, o.
Znalazłem słoik.
Biuro Projektów Przemysłu Paszowego.
Ale mnie nie ma przecież.
To jest gigantyczny plan tego budynku.
Jak wrócę, to do
Co?
To jest mapa! To jest mapa tego budynku!
Ej, mamy mapę, o
Nie dreptaj po niej, no rudy!
Patrz jeszcze co znalazłem.
Co znalazłem?
Zróbcie zdjęcie.
Co to jest?
To jest jedyna popielniczka, która została.
No, halo. Ej, skwitujcie tą mapę, nie? Zróbcie fotę. Taka karta tu leżała.
Co?
To jest nadpalony as.
I na, nadpalony as! To bierzemy rudy dalej, schowaj któregoś.
Że to jakaś klątwa.
A pokaż to. Dobra, znaleźliśmy takiego asa. Znaleźliśmy takie coś.
Ej, patrzcie, tam jest zjeżdżalnia z komina na sam dół, widzicie to?
Nie tutaj.
Tutaj, nie?
Zjechał pod taki kątem, kurwa.
Wizjonaris dwa tysiące dwadzieścia!
Jak ktoś by był na górze, dziura po kominie.
Słyszeliście to?
To jest...
Co jeśli to są alternatywni wizjonerzy, którzy... S...
Wizjonerzy z innego świata.
Musisz z nimi pogadać. Zapytaj się ich o coś.
Jak tam spożywacie dzisiaj trunki wysokoprocentowe? Bo my tak. Wiedziałem, że wy też.
Dobra, cicho trochę. Ej, to wchodzi ktoś na górę?
Dobra, Wizjonaris dwa tysiące dwadzieścia, właśnie zdobywam komin.
Tylko ostrożnie, Kuba.
<laughs> Nie takie rzeczy się robiło, skurczyny.
Nagrywam na wypadek, jakbyś spadł i sobie się rozbił. <laughs> Kolejna klątwa, nie? Jakieś kurde jabłuszka.
Chce ktoś jabłuszko? Patryk, chcesz jabłuszko?
Kolejna taka przeszkoda właśnie jak w grze komputerowej. Tu są jakieś takie machineria. Zwiedzamy Czarnobyl normalnie opuszczony. O, dobre, dobre.
Bo tam była
I co ta wajcha robi paruwa? Paruwa jakąś wajchę przykręcił, cześć.
No to świetnie, na to czekałem. Schodzę tam.
Ja tam za pierwszym razem schodziłem, jak tu byłem.
Co to jest?
Ja takie coś budowałem w Minecrafcie, nie?
Nie, muszę znowu.
No. Ej, ale bez kitu, to jest taka jedna kratka w dół, co nie sut?
No, w Minecrafcie, jak w Minecrafcie.
No jeden na jeden, dirt hole.
Z drabiną.
Powiem, że już tam byłem na dole.
I co tam jest?
Nic ciekawego, jakieś śmieci.
Śmierć brody na nagraniu, to by było dobre.
Jeszcze, jeszcze. Jest ciasno strasznie.
Co znalazłeś? Co? Ej, on to wyniósł?
Co? Wzięliście to?
No.
Się bałem, że mi się to zrobi na łeb.
Co tam było, broda na dole?
Jakiś szyld dziwny i ogólnie tam przez środek szła taka rura, która wyglądała, jakby była zgniatarką tego wszystkiego i miałaby się obracać w kółko. Zrzucamy ją uroczyście na dno i zobaczymy, czy się rozjebie.
Ej, dawaj, dawaj.
A skąd wiesz, co to ma w środku?
Może wybuchnie. Dobra, gotowy?
No właśnie. Ej, nie, jak to wybuchnie?
Gotowy?
Ej, nie, ja się boję. Nie, Kuba! A!
Jebło na kawałki. No też by mi się przydało trochę.
A to
Co to było, słuchaj?
Jo, ani tego nie sobie wyobrażasz, ja kurwa nie wiem, kurwa,
Ej, ale nie dość, że wszystkie sprzęty, jakbyś tam wpadł, bo wyjaśnijmy, o co tu chodzi. Przyszliśmy stąd, jakbyśmy po prostu szli przez kałużę, to byśmy wpadli do dziury, która jest zapełniona wodą.
No i ta dziura najprawdopodobniej ma około pięć metrów w głąb, tak jak wszystkie inne dziury, które są tutaj.
Sód by był nurek moczarek. Ale hardcore, no co jest grane? Znaleźliśmy chesta.
Pusty treasure bag znaleźliśmy.
Pusty treasure bag.
Człowiek z żelaza.
Płytę znalazłeś? I to mi się z kolei kojarzy, jeśli już jesteśmy w klimacie gamingowym, z płytą muzyczną z Minecrafta.
Włożymy tą płytę do radia w samochodzie.
To jest music disc.
To jest żółta płyta z Minecrafta.
W sumie to ciężko mi to skomentować. Jakiś dzieciak miał niezłą przewózkę.
I go wjebało do dziury.
Opuszczona fabryka zabawek, tak?
Tam są worki z zabawkami.
Szybko.
Znaleźliśmy tą płytę dzisiaj i właśnie będziemy ją uruchamiać na wizji. Słychać, jak się płyta kręci.
Komendant ani Penelopa nie By mnie
Ciu, leci coś.
C D error.
wyciągnąć i pozostaje mi
Ej, nie, C D error.